Zrobimy małe czary mary. Kto umie czarować?
Ja.
No to zaklęcie proszę, Andy. No.
Czary mary, twoja stara to twój stary.
Puścił to i napierdziela. Ole przyjebał. Jak mu napierdziela w ten samochód.
Tam lampa z tyłu pewnie jest. Nie, i z tamtej strony.
Pierdolnie też tu będzie fala.
Weź rzuć jakimś kawałkiem. Nie, nie podchodź już, nie podchodź.
Otóż, to nieprawda. To nieprawda. Czy ja wyglądam na chorego psychicznie? Pytam się, pytam się was. Ała, to mnie boli. Ała, to też. Ała i to. Auć. Pierdolony. Do
Pałac, Warszawa, a w myślach ciągle Moskwa. Ja...
One, two, three.
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana. Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana. Bania aż do rana, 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 hej! Bania u cygana do rana. Bania aż do rana, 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 hej! Bania u cygana do rana. Dziś walimy na całość, damy wielką banię. Nie ma czasu na smęty i na dołowanie.
Jest impreza u cygana, my musimy tam być. Można będzie do rana chillować i pić. Ho!
U mnie u fukiera pysznie jest. Goloneczka też, goloneczka też. Przyjdź i zjedz. U mnie u fukiera, u mnie u fukiera pysznie jest. Przyjdź na goloneczkę, przyjdź na goloneczkę, będziesz cacuszko.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie.
Mydło wszystko myje nawet uszy i szyję mydło, mydło pachnące kwiatki na łące.
Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce.
Ostatnio jechałam windą, bardzo rozbolała mnie głowa. Myślałam, że nie dojadę do mojego piętra. Na szczęście koleżanka poradziła mi: weź spierdalaj. Wiem, że mogę jej zaufać, ponieważ to samo powiedział jej lekarz. Boli cię głowa? Weź spierdalaj.
Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale.
Kazimierz, ty tylko potrafisz tańcować i śpiewać, abyś się tak do roboty wziął, kuźwa.
Oj tam matka, idź do chałupy.
Pierdalaj, cwelu!
Spierdalaj!
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Co to kurwa jest?
Pierdol się, pierdol się, pierdol się, pierdol się, pierdol się.
Spierdalaj.
Zamknij kurwa ryj!
Zamknij kurwa ryj!
Kurwa! Ja pierdolę!
Jedzie do domu.
Przepraszam, za co pan kocha Gdańsk? Dzień dobry.
Gdańska nienawidzę. Zasrany Gdańsk, jebany G Gdańsk, jebany skurwiały Gdańsk. Fuck you, wypierdalaj z G Gdańskiem.
Nie weszłeś! Nie weszłeś!
Dlaczego to? Gnoju jeden ty!
Jestem hardcorem.
Kurwa, chce mi wskoczyć na tego, uciekaj. Fuck. Gotta move out.
Nie musisz nam nic udowadniać.
Teraz jak już wlazłem. A to i gało się but.
W tym roku z Woodstockowiczami spotka się na przykład Anna Dymna.
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja pani teraz powiem krótko, niech pani mnie dobrze słucha.
Tak?
Yy, w pani domu jest bomba.
Mhm.
I ja nie żartuję. Ma pani trzy godziny na opuszczenie domu i ma pani...
Ale jaka taka z ten, zegarowa czy jak na automatyczny taki zapalnik, czy...
To pani będzie wiedzieć, jak wybuchnie.
Tak?
Tak.
A długo jeszcze muszę czekać?
Powiedziałem, trzy godziny ma pani na opuszczenie domu i ma zostać dziesięć tysięcy w walizce przed drzwiami. Zobaczymy, kto będzie...
Co ci pozwoli w ogóle tu dzwonić, wiesz? Skąd masz ten numer w ogóle? Co ty sobie myślisz?
No to widzisz, mam numer.
Wiesz co, będziesz mi tu szmatami rzucał?
Tak sobie myślę.
Tylko paprańcu.
I kurwa dam.
Normalnie na leczenie, dobrze?
Na leczenie. Zobaczymy, kto pójdzie.
Gnoju.
Ciebie już nie będą leczyć, jak bombę wypierdoli.
Nie.
Słucham, KAIKO dziesiąta.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, poproszę pogotowie szybko. Na Zaokopową cztery.
A co tam się dzieje?
Udusiłem żonę, leży w garażu.
Okopowa cztery?
Udusiłem ją.
A dobrze.
Ja... Ja ją udusiłem.
Pana nazwisko proszę.
Jakubczyk. Zdzisław. Boże.
A pan gdzie jest teraz?
Na małej. A, ty kurwa, oszukuje mnie.
Gdzie pan teraz jest?
Przepraszam. Nigdzie. Wstała, suka. Przepraszam.
Krów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu? Jest kurwa Robocop?
Golimy.
Dupę.
A po co?
Żeby była ładna.
A kiedy ją golimy?
Jak zarośnie.
A kiedy zarasta?
A nie wiem.
To co, nie golisz swojej?
Nie. A pani?
Jeden, góra! Kto nie skacze, ten za tuczkę! Góra! Ekwador!